Wraz ze mną jest Dawid Załęcki. Powiedz mi, jak wrażenia po konferencji?
No wrażenia jak to wrażenia. No dobre chyba, nie? Także nie było tragedii.
<laughs> Mam pytanie, czy bardziej może bałeś się o syna, który nagle wkroczył tutaj na scenę do Don Diego?
Nie, no niego nie muszę się bać, daję sobie chłopak radę, także wiecznie na tapecie, także jakoś sobie radzi.
A co sądzisz o tej sytuacji między nimi, o tym konflikcie? Czy zapowiada się walka?
Znowu? To moim zdaniem powinno dojść do tej walki, na pewno, no myślę, że byłaby dobra, nie? Także wtedy tak nie do końca była rozstrzygnięta. No niby wygrał Don Diego, ale była bardzo wyrównana walka, nie? Myślę, że dzisiaj do tej walki każdy z nich podszedłby zupełnie inaczej, więc myślę, że taka walka na pewno by się odbiła fajnym echem.
A uważasz właśnie jako ojciec Denisa, czy teraz miałby Denis większą szansę wygrać taki pojedynek?
No na dzień dzisiejszy nie, musiałby się przygotować, bo na dzisiejszy ma problem z nogą, więc nadal, więc leczy tą nogę, ale jak się przygotuje, to ma bardzo duże szanse, nie? Wtedy też troszeczkę Denis nie walczył tak, jak powinien, ponieważ bardziej skupił się na tym parterze, którego nie do końca potrafi aż tak dobrze. I to był jego błąd, mógł się z nim bić po prostu w K1 w jego dyscyplinie, tak jak ten i ten potrafi i myślę, że ta walka byłaby dużo lepsza, fajniejsza i myślę, że wtedy Denis szybciej by go zbił.
Oby szybko Denis oczywiście powrócił do formy. A czy w ogóle teraz, jak ty przygotowujesz się do swojego pojedynku z dość mocnym zawodnikiem, nie ukrywajmy tego, to czy może Denis ci w czymś radzi? Czy jakoś razem jesteście na treningach, uczestniczy w twoich przygotowaniach?
Nie, nie, Denis raczej teraz nie uczestniczy, bo tak jak mówię, on teraz nie trenuje, znaczy trenuje tam siłowni, wiadomo, siłę trenuje, ale nie trenuje już teraz na kickboxing tam, gdzie ja chodzę, bo nie może, więc, ale on mi tam nie pomoże w tym nic więcej, także tak naprawdę to ja bym mu więcej pomógł niż on mi, tym bardziej, że to ja latałem i zaprowadzałem go za rączkę na wszystkie treningi i to ja go pilnowałem, a nie... Czekaj, 2 minuty.
<laughs> To masz sztywniutko. Jeszcze mam pytanie, jak w ogóle odnajdujesz w świecie freak fightów? Czy dla ciebie jest tutaj za dużo tych zadym, czy na razie jest spoko?
Znaczy, no ja się śmieję z tego, wiadomo, ja tu nie jestem jako freak fighter, także dali mi teraz fajne wyzwanie, więc stawiam się na to wyzwanie, zobaczymy jak mi pójdzie, a ja się nie podniecam na to wszystko, co tu wszyscy inni, nie? Także trochę mam do tego dystans, nie? Nie?
Czyli nie masz na sobie takiej presji, że musisz koniecznie poddymić?
Nie, nie, ja nie dymię sztucznie, nie? Do mnie się nikt nie ciska, nikt nie ma do mnie problemu, więc nie potrzebuję dymić na siłę, nie?
Przed chwilą był w ogóle bardzo poddymiony panel, bo uczestniczyli w nim Mateusz Murański i Bomba Scarface. Kto z twoim zdaniem ma tutaj większe szanse, aby wygrać?
Powiem ci, że nie mam zielonego pojęcia, bo nigdy w życiu nie widziałem, jak się bije bomba. To znaczy w sumie widziałem 2 razy, no ale to trwało tam, no właśnie, że tak naprawdę Nie wiem, jak to się...
Szybciutko.
Jednej walki chyba nie widziałem w ogóle, bo ja chyba też walczyłem na tej gali wtedy, więc ja nawet nie widziałem. A drugą to po prostu szybko poszła i też nie było co zobaczyć, więc ja nawet nie wiem, jak on się bije, nie?
Ja widziałam kiedyś takie zestawienia, oczywiście nie wiem, czy to jest nadal aktualne, że właśnie ty z Denisem kontra Mateusz i Jacek. Czy nadal w ogóle takie starcie jest w ogóle brane pod uwagę?
No, chyba nie sądzę, żeby ktoś wziął to pod uwagę, chociaż na pewno byłoby to mega medialne starcie i chyba nic by tego nie przebiło na dzień dzisiejszy w kraju, nie?
Też mi się tak wydaje.
Ale nie wiem, no, czy by chcieli, no myślę, że... Kurwa, nie wiem, musieli dużo pieniędzy położyć pewnie Murańskim. No i Załęckiemu jednemu też na pewno.
To z pewnością. A jeżeli nie Murańscy, to wasz duet Załęckich przeciwko komu mógłby się zmierzyć na jednej walce?
Nie mam już idę. Dobra, to jest.
Już lecimy.
No, minutę mam i lecę. Nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia z kim. Ja tak mówię, tak się nie śledzę wszystkiego aż tak, nie? To jak młody coś wybierze albo Halik coś wybierze, to wtedy pomyślimy, nie?
Okej, czyli troszeczkę się słuchasz syna, jeżeli chodzi o to pole.
Nie, akurat, znaczy nie, akurat w tym wypadku, no to musiałby wymyślić, z kim by chciał się walczyć, nie? A ja sam to ja nie znam tych wszystkich ludzi, więc kogo mam szukać, nie?
To widzowie może napiszą swój pomysł i mam ostatnie pytanie. Jak, Dawidzie, zachowujesz młodość? Co jest twoim sekretem?
Młodość?
No, bo wyglądasz bardzo młodo.
Nie wiem, no. Tak? No to fajnie, miło mi. Nic, no trenuję sobie, no i żyję i tyle.
I tyle.
Tak.
Czyli wydaje mi się, że sport tutaj jest w sumie receptą na to.
Myślę, że na pewno, nie?
Okej, widzę, że tutaj już Denis daje do nas sygnały.
Tak. Ciśnienie już, że chyba muszę iść, no.
Jest już ciśnienie, także bardzo ci dziękuję za rozmowę, no i życzę powodzenia. Trzymam kciuki.
Przyda się. Przyda.